Tegoroczne matury są inne niż wszystkie poprzednie, bo dla absolwentów szkół średnich są zakończeniem wyjątkowego roku szkolnego. Z powodu covidowych obostrzeń maturzyści niemal cały rok szkolny uczyli się online. W szkole na lekcjach ostatnio pojawili się w połowie października ubiegłego roku.
To był jeden z najtrudniejszych roków ze względu właśnie na okoliczności związane z pandemią i najwięcej problemu to na pewno sprawiły takie przedmioty ścisłe, to i matematyka najbardziej, jak to jeszcze jest jeden z przedmiotów, który trudniej mi przychodzi do opanowania. I wiele to polegało też na współpracy z innymi członkami klasy i na takich stosunkach, które pozwoliły mi właśnie w jakiś sposób pozalekcyjny też zrozumieć temat.
Przygotowania do egzaminów trwały niemal do ostatniej chwili. Choć stres jest, to jednak maturzyści uważają, że przygotowali się najlepiej jak mogli.
Cały czas jesteśmy na gorącej linii przed tymi maturami, cały czas mamy kontakt z nauczycielami, którzy w każdej chwili nam pomagali. Nawet wczoraj o osiemnastej dziewiętnastej pisaliśmy z naszą wychowawczynią, która jest właśnie nauczycielką języka polskiego i myślę, że jesteśmy świetnie do tego dzięki temu przygotowani.
W Zespole Szkół Mechanicznych i Logistycznych, który odwiedziliśmy z kamerą, maturę z języka polskiego napisało ponad stu pięćdziesięciu uczniów. Ich nauczyciele boją się o wyniki egzaminów.
W marcu zorganizowaliśmy maturę próbną. No, wyniki nie były najlepsze. Rok temu, dwa lata temu, w ogóle w latach ubiegłych, te wyniki już marcowe były o wiele lepsze. Tutaj przy tej nauce zdalnej bardzo dużo zależało od samodyscypliny uczniów, od ich motywacji. A już pod koniec roku uczniom naprawdę spadła motywacja. Trochę im się nie dziwię, bo to są młodzi ludzie. My dorośli już też mamy mniejszą motywację i marzymy o tym, że już wrócimy do normalności.
Przez pierwsze trzy dni absolwenci szkół średnich piszą egzaminy na poziomie podstawowym. Te na poziomie rozszerzonym rozpoczną się w piątek. Maturalny maraton zakończy się dwudziestego maja. Jak poszły egzaminy? Maturzyści dowiedzą się piątego lipca, bo tego dnia ogłoszone zostaną wyniki.
Był to dla mnie arkusz taki standardowy. Myślę, że raczej jest wszystko ok i że jest zdane przede wszystkim. No ale na wyniki to jeszcze przyjdzie trochę poczekać.
Trudny egzamin?
No nie wiem, no nie chcę nic mówić w tym momencie. Ciężko mi powiedzieć.
Były zadania, z którymi miałeś problem?
Yy, Było kilka takich, które się jakby wcześniej nie powtarzały w wcześniejszych latach.
Trudniejsza była ta matura prawdziwa niż te próbne, które pisaliście kilka miesięcy temu?
Wydaje mi się, że była ciutkę łatwiejsza. Tylko były takie zadania, które były, które się po prostu nie powtarzały, ale tak to wydaje mi się, że była łatwiejsza od tych próbnych.
Czy matematyka to był ten przedmiot, którego obawiałeś się na maturze najbardziej?
Polski bardziej, tak jakby polski, jakby matematykę się obawiałem, ale polski yy, no był ciężki i czułem, że będzie ciężki.
Zadowolony z matury?
Tak, zadowolony.
Była prosta?
No, prostsza niż w poprzednich latach to na pewno.
Prostsza niż te matury próbne, które pisaliście?
Tak.
A było zadanie, które sprawiło ci jakiś problem albo większy problem?
Większy problem sprawiło mi ostatnie zadanie z trójkątem. Z tego co pamiętam, był równoboczny, gdzie trzeba było obliczyć bok, kąt C za pomocą funkcji liniowej.
Ale dałeś radę.
No właśnie nie, ostatniego nie zrobiłem.
No dla mnie był trudny, ale wiem, że jakbym się przyłożyła bardziej do tej nauki, to nie byłby taki trudny, tak szczerze.
A co sprawiło ci największy problem?
Yy, geometria. A tak to wszystko w sumie w porządku było.
Mówisz, że y, mogłaś się przygotować lepiej. A jak wyglądały przygotowania do y, matury w czasie nauki zdalnej?
Yy, powtarzałam sobie yy, matury z poprzednich lat albo matury próbne, które robiliśmy w szkole. No i też powtarzaliśmy dużo z panem od matematyki tych prób, próbnych matur. No i wydaje mi się, że to było dobre, bo yy, wydaje mi się, że niektóre schematy się powtarzają. Na pewno nie przykłady, ale zadania się niektóre powtarzają.
Ciężko, myślę, że matura była ciężka, ale jestem dobrej myśli mimo wszystko.
A co było najtrudniejszego?
Yy, roz... Otwarte zadania, zdecydowanie. I niektóre te zamknięte były podchwytliwe, takie miałam wrażenie, że nie do końca są takie oczywiste, jak powinny.
P I T jest podatkiem niemoralnym, nieefektywnym i jest to podatek, który umożliwia państwu inwigilację jego własnych obywateli.
Dlatego każdego roku tuż przed końcem okresu rozliczeniowego niszczą formularze P I T. W poprzednich latach palili je, a nawet zjadali. W tym roku wysłali je w kosmos. Jak twierdzą młodzi działacze, po zlikwidowaniu podatku P I T w kieszeni Polaków zostanie tyle pieniędzy, że będzie można z nich sfinansować na przykład prywatną edukację i służbę zdrowia.
Szczepienia w słupskim punkcie wykonują pracownicy spółki Diagnostyka. Punkt czynny jest od wtorku do soboty w godzinach od czternastej trzydzieści do dwudziestej pierwszej. Rejestracja do tego miejsca jest już prowadzona. Zarejestrować się na szczepienie można przez infolinię Narodowego Programu Szczepień pod numerem dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć na stronie pacjent kropka gov kropka p l lub wysyłając es em es a na numer osiemset osiemdziesiąt trzysta trzydzieści trzy trzysta trzydzieści trzy o treści Szczepimy się.
Jestem dumna z tego, że inicjatywa samorządu, który się wpisuje w powszechną akcję szczepień, spotkała się z odpowiedzią jednej z firm działających na naszym rynku, firmy Diagnostyka, która właściwie bez dyskusji przyjęła naszą propozycję. Takich punktów gotowiśmy byli otworzyć jeszcze trzy, biorąc pod uwagę przede wszystkim sale gimnastyczne, ponieważ po pierwsze są one teraz puste, kiedy dzieci mają okres siedzenia niestety z nauką zdalną w domu, a są przestrzeniami bezpiecznymi, ponieważ łatwo stworzyć tutaj duże odległości, zachowywać dystans.
W tym tygodniu szczepionka zostanie podana tysiącu osobom, średnio dwustu dziennie, ale możliwości punktu są dużo większe.
Ale mamy ogromną nadzieję, że tu też na pewno z poparciem pani, pani prezydent, że dojdziemy do tego pułapu, który możemy wykonywać, czyli pięćset szczepionek dziennie przez siedem dni w tygodniu. My jesteśmy na to przygotowani, ale musimy dostać oczywiście szczepionkę od Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych.
Zasady szczepień są takie same jak w przychodniach, które od kilku miesięcy wykonują szczepienia przeciwko COVID dziewiętnaście. Do punktu należy przyjść na wyznaczoną godzinę, maksymalnie dziesięć minut wcześniej. Trzeba mieć przy sobie wypełniony kwestionariusz wywiadu. Do kwalifikacji należy przygotować do wglądu dowód osobisty lub paszport lub inny dokument ze zdjęciem. To już drugi punkt szczepień powszechnych w naszym regionie. Nieco ponad dwa tygodnie temu pierwszy otwarty został na terenie lodowiska w Redzikowie. Tam zaszczepiono już ponad sześć tysięcy osób. Oprócz tego najnowszego w Słupsku działa jeszcze trzynaście innych punktów szczepień w szpitalu oraz w miejskich i niepublicznych przychodniach. Na ostatniej sesji radni przyjęli protokół z kontroli dochodów i wydatków słupskich cmentarzy. Jak się okazało, zyski cmentarza za ubiegły rok wyniosły milion dwieście tysięcy złotych. Zdaniem radnych PiS to efekt podwyżki opłat cmentarnych, jakie władze miasta wprowadziły w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Dlatego teraz radni proponują, by prezydent miasta opłaty obniżyła. Chodzi o opłatę za przedłużenie ważności grobu na dwadzieścia lat, która dwa lata temu wzrosła ze stu osiemdziesięciu ośmiu do siedmiuset pięćdziesięciu złotych.
Uważamy, że cmentarz słupski nie powinien na siebie zarabiać. Uważamy, że pani prezydent powinna obniżyć te opłaty za funkcjonowanie cmentarzy, za korzystanie ze słupskich cmentarzy, bo cmentarz nie jest rzeczą, na którą, na której miasto powinno zarabiać.
Radny dodał, że opłaty powinny wynosić tyle, by bilans dochodów i wydatków cmentarza na koniec roku wyniósł zero. Jednak ile konkretnie? Takich wyliczeń przedstawiciele PiS nie przedstawili. Radnych nie przekonują tłumaczenia władz miasta, że ubiegłoroczne dochody cmentarzy wzrosły, bo dużo więcej było pochówków i wpłat zaległych opłat za groby. Prezydent obniżyć opłat nie planuje.
Opłaty cmentarne służą tylko jednemu celowi – inwestycji w cmentarz. Dzisiaj potrzeb finansowych jest więcej niż w przyszłym roku jest więcej niż wynoszą opłaty cmentarne. Jeden był taki rok, kiedy rzeczywiście więcej mieliśmy wpływów, ale to wynikało przede wszystkim z tego, że po prostu mieliśmy dużo więcej wpływów z powodu bardzo dużej ilości zgonów. W związku z tym, że wyliczenia, jakie dokonaliśmy dwa lata temu, mówią o tym bardzo wyraźnie, że to jest opłata jedna z najniższych w wielu miastach o porównywalnej ilości mieszkańców miasta i wiem, jakie są realne potrzeby inwestowania w rozwój cmentarza. Nie widzę możliwości obniżenia tej stawki.
Przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości skrytykowali też większość Rady Miejskiej za decyzję o emisji obligacji w kwocie pięćdziesięciu trzech milionów złotych, czyli o kolejnym zadłużeniu miasta.
Jeżeli mamy ograniczone możliwości finansowania ze środków własnych, to, to przede wszystkim to, co planujemy w danym roku budżetowym zrealizować, to patrzymy na priorytety. Nawet jeżeli mówimy tutaj o takich jednej z najważniejszych inwestycji, czyli inwestycje infrastrukturalne drogowe, cały czas nasz klub radnych Prawa i Sprawiedliwości podkreśla, że realizujmy te inwestycje, które są niezbędne z punktu widzenia miasta. Czyli jeżeli wymieniamy infrastrukturę drogową, to przede wszystkim tą, po której na przykład porusza się komunikacja miejska, bo to jest użyteczność główna publiczna. A pozostałe inwestycje drogowe czy remonty możemy odłożyć w czasie, jeżeli one, jeżeli one nie mają jakiegoś negatywnego skutku dla, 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 dla mieszkańców Słupska.
Radni PiS chcą też wiedzieć, na które konkretnie inwestycje pójdą pieniądze z kredytów, a na które środki własne. Prezydent miasta przekonuje, że trzydzieści siedem milionów złotych, bo tyle pieniędzy z obligacji będzie przeznaczonych na inwestycje, to tylko część miejskiego budżetu inwestycyjnego, który wyniesie dziewięćdziesiąt dwa miliony złotych.
Żeby pokazać, które inwestycje są finansowane z obligacji, to trochę tak, jakby powiedzieć podczas remontu mieszkania, które krzesło jest kupione z kredytu, a które krzesło jest kupione z oszczędności, jakie mamy, z tych naszych innych dochodów, na przykład z płac. W taki sposób się nie kalkuluje i nie ma to najmniejszego sensu, ponieważ zadania inwestycyjne mogą być finansowane tylko i wyłącznie z wydatków inwestycyjnych, a więc z naszych dochodów, kredytów, to wszystkie inwestycje są realizowane tylko z tych właśnie środków. Nie, nie ma więc nic nietransparentnego i nie ma żadnej potrzeby, ażeby dzisiaj przypisywać, że inwestycja pod tytułem remont ulicy Konarskiego jest finansowana na pięćdziesiąt procent z budżetu miasta, trzydzieści procent z kredytu, a czterdzieści procent z dochodów własnych.
Na wybrany numer telefonu dzwoni oszust, który podaje się za pracownika biura antykorupcyjnego i informuje, że dowód osobisty rozmówcy został skopiowany i dzisiaj na jego dane ma nastąpić próba wyłudzenia dużego kredytu. Sprawca zaznacza, że sprawa jest prowadzona od kilku miesięcy, że jest rozwojowa, w związku z czym poinformowanie kogokolwiek o tej rozmowie zagrożone jest karą więzienia lub wysokiej grzywny. I to jest moment, kiedy sprawca chce być bardziej wiarygodny, chcąc utwierdzić swojego rozmówcę w przekonaniu, że rozmawia on z prawdziwym funkcjonariuszem publicznym, podaje numer legitymacji służbowej i prosi o zweryfikowanie jego osoby jako policjanta przez wybranie numeru dziewięć dziewięć siedem. I oczywiście tutaj się nie rozłącza, co oznacza, że ofiara łączy się z osobą przedstawiającą się za dyżurnego policji, jest przekonana, że rozmawia z prawdziwym funkcjonariuszem, a tak naprawdę na tym jednym połączeniu rozmawia kolejno z innymi przestępcami, którzy ze sobą współpracują. Koniec końców te osoby informują o konieczności zabezpieczenia pieniędzy na wskazanym przez siebie rachunku. W tym celu pobierają od swoich ofiar login i hasło do bankowości, a jak już mają pełny dostęp do konta, wypłacają z niego pieniądze.